Cześć, z tej strony Skylark, witam serdecznie w kolejnym odcinku. Dziś pomówimy sobie trochę o tym, jak można podróżować płacąc kryptowalutami. Czyli chcemy na przykład pojechać na wakacje na Filipiny, czy też do Tajlandii, do Ameryki Południowej, do Afryki, czy gdziekolwiek indziej chcemy polecieć. Jak możemy na przykład kupić bilety, zabukować hotele, czy też wynająć dom, a wszystko to płacąc kryptowalutami. I stronka, którą Wam dzisiaj pokażę, nazywa się travala.com. W dzisiejszych czasach dzięki m.in. właśnie tej stronce bardzo prosto jest właśnie podróżować i płacić kryptowalutami gdziekolwiek byśmy nie pojechali, jeśli tylko mamy dostęp do internetu. Akceptacja kryptowalut na całym świecie naprawdę poszybowała w ciągu ostatnich 2 lat i to właśnie m.in. dzięki stronce travala.com, a jest to stronka podobna do chociażby Agody czy Booking.com, gdzie możemy właśnie bukować hotele czy też loty. No i to jak widzimy mamy na przykład do bukowania hotele, domy, czy też na przykład loty. I dajmy na to, że chcielibyśmy pojechać na Filipiny na wakacje i chcemy zabukować tam hotel. To wystarczy tutaj oczywiście tak jak na booking.com możemy pisać nazwę, czyli na przykład Palawan. To jest jedna z wysp na Filipinach. Wybieramy sobie tutaj, że chcemy pojechać na Palawan, Filipiny. Oczywiście możemy tutaj wpisać bardziej dokładny adres. Następnie tutaj wybieramy, w jakich datach chcemy polecieć, czyli na przykład od 1 do 29, ile osób, klikamy search i w tym momencie, tak jak to ma miejsce na booking.com czy na Agodzie, te wszystkie oferty będą przefiltrowane, będą przeszukane i za moment tutaj zobaczymy, jakie hotele są dostępne w tym serwisie, a Travala ma już setki milionów ofert z całego świata, także ten serwis się rozwija z każdego dnia, dzięki czemu podróżowanie i płacenie kryptowalutami jest bardzo proste i możliwe praktycznie wszędzie. No i tutaj oczywiście z lewej strony mamy jakieś filtry, no i tutaj widzimy, że znaleziono jakieś hotele. Możemy wybrać oczywiście dowolny hotel tutaj, czy to hotel, czy to dom, czy resort. Dajmy na to, że chcemy ten oto hotel. Klikamy Choose Room. Następnie oczywiście, jeśli tworzymy rezerwację, czy to lotu, czy hotelu, będziemy musieli wprowadzić wszystkie nasze dane i za moment przejdziemy do płatności. Tutaj oczywiście mamy podgląd tego, jak to wszystko wygląda. Mamy zdjęcia, czy chcemy pakiet z śniadaniem, czy nie, i tak dalej, i tak dalej. Wybieramy pokój, czy też lot, który chcemy wybrać, jeśli szukamy lotów. Wypełniamy tutaj wszystkie dane i gdy zjedziemy niżej, mamy tutaj właśnie, tak jak wspomniałem, płatności. I mamy płatności kartą kredytową na przykład. I to, co nas interesuje, mamy tutaj płatność kryptowalutami, a także crypto.com. Crypto.com to jest jedna z kryptowalut, oni mają kartę debetową, na której tak jakby przechowujemy nasze kryptowaluty, ona jest połączona z kryptowalutami, z naszym portfelem i w momencie, kiedy tą kartą płacimy, nasze kryptowaluty są przekonwertowane na lokalną walutę i można płacić dzięki temu właśnie na przykład w normalnych sklepach. A tutaj druga opcja krypto, jak tutaj klikniemy, No to jak widzimy, mamy opcję płatności kryptowalutą Travala na przykład, Bitcoinem, Ethereum, XRP, EOS-em, Stellarem i tak dalej, i tak dalej. BAT został także dodany ostatnio, Swipe. Także w ten właśnie oto sposób możemy płacić dowolnymi kryptowalutami. Dajmy na to BATem. Wystarczy tutaj kliknąć BAT i w momencie, kiedy wypełnimy wszystkie dane i klikniemy Complete Reservation, zobaczymy informację odnośnie tego, gdzie musimy tą naszą płatność wysłać, czy to BATem, Dashem, Bitcoinem, czy jakąkolwiek inną kryptowalutą byśmy wybrali. No i na dziś to było na tyle. Dajcie znać, co sądzicie o tej stronce. No i pamiętajcie, żeby kliknąć łapki w górę, subskrybować nasz kanał i podzielić się tym filmikiem ze znajomymi. Dzięki i do usłyszenia.